Mamy dany ciąg arytmetyczny, w którym dziesiąty wyraz jest równy jedenaście oraz setny wyraz jest równy sto jedenaście. Musimy obliczyć różnicę r tego ciągu. Ciąg arytmetyczny powstaje w taki sposób, że do poprzedniego wyrazu dodajemy stałą różnicę r i otrzymujemy wyraz następny. Zatem, żeby z dziesiątego wyrazu dostać się do wyrazu setnego, to ten dziesiąty wyraz trzeba zwiększyć o dziewięćdziesiąt r-ów, czyli możemy napisać, że wyraz dziesiąty plus dziewięćdziesiąt różnic to się równa wyraz setny. No i z tego równania możemy wyliczyć teraz szukaną różnicę r. Po prostu podstawiamy pod A dziesięć i pod A sto znane wartości, czyli tutaj mamy jedenaście plus dziewięćdziesiąt r równa się A sto, czyli sto jedenaście, czyli dziewięćdziesiąt r to się równa jedenaście, sto jedenaście minus jedenaście to będzie równo sto. Dzielimy to równanie stronami przez dziewięćdziesiąt i otrzymujemy, że r to jest sto dziewięćdziesiątych. To można jeszcze skrócić i otrzymujemy, że r to jest dziesięć dziewiątych. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie C.